Hmm.
Now let's find Paz. If she's dead, we
Chociaż ten plus wysłali mnie tutaj.
Boss, any clue where she might be? That's the admin building. Watch your corners.
Zapakuj kulę we w tym. Teraz może pójdzie mi to o wiele lepiej niż wcześniej. Jeśli czasami nie spartolę tego po raz kolejny. Udawało mi się to tak robić bez mydła. Ech, ale teraz mi się po prostu, no... Omskło mi się jak diabli. I to fatalnie się omskło. Nie, obraca się. Nie ma co iść. O. Dobra. Jest ten plus, że oni nie reagują, nie sprawdzają, czy czasami pod tym nie ma jakiejś problemu. Gorzej będzie, jak czasami umrze, padnie przy tym, przy kamerze. No ale cóż. Ten u góry. Z nim zawsze mam problemy. I... Bingo. Dziękuję za współpracę. Tak planowałem to zrobić wcześniej. Ale jak widać, nie udało się.
Hey, we get confirmation on that garbage disposal yet? Yeah, they just took care of it. All right, heading back up top. Stay here and keep watch. You got it.
Dobra. O Boże, za wysoko! Tak. Tak jest. O co, o to chodzi, o to chodzi, o to złoto chodzi. O takie rzeczy żeśmy walczyli. Dobra. Dobra, jeszcze został jeden skubaniec, tylko nie wiem, czy on już sobie poszedł. Nie. Nadal siedzi tutaj. Dobra, nocki. Może jest tutaj ograniczona ilość tych całych amunicji, tych usypiających, no ale warto im używać, jak jest tylko możliwość. Tym bardziej, że tutaj jest dość głośne pomieszczenie, więc przeciwnicy nie będą tak nas za bardzo słyszeć pod tym względem. Dobra. Wymienić ten ze tłumikiem na tą na strzelbę. Hmm. Widziałem lepsze oferty. O. Więc no, za dużo nie mieliśmy co szukać, bo praktycznie tutaj te jak już dochodzi, e, nas praktycznie kierowało e, do ciągu dalszego opowieści. Więc teren nie jest taki rozległy, jakby mu się mogło wydawać, ale daje dużo możliwości, jeżeli ktoś chce bawić się w poszukiwanie skarbów. Ponieważ rzeczy mogą być wszędzie poukrywane.
Paz.
Dobra, teraz się zaczyna trochę trudniejsza sprawa
Get Paz onto the helicopter.
z tą grą, ponieważ <laughs> zaczynałem się kompletnie... Teraz praktycznie ten try, ten cała, e, jakby to powiedzieć, ewidentnie czuć, że tutaj można było, że jest ciężko wykonać rzecz w jeden jakiś konkretny sposób. E, nie, dobra, powiem to jakoś bardziej po ludzku. Jest o wiele trudniej teraz wyjść z nią po cichu, niż jakbyśmy byli bardziej tymi kowbojami z, z dużą ilością amunicji i wystrzelać wszystkich w diabły. Ponieważ, jakby to nazwać, pojawiają się nowe, nowi żołnierze, plus tego pojawiają się parę nowych pułapek na nas. Ten. Ale to nie tutaj, tylko trochę dalej. Dobra. Pierwsze co, to oczywiście kamera.
Guilt.
Nie obraca się całkowicie na wejście, więc daje nam, daje nam to możliwość prześlizgnięcia się praktycznie obok niej. O.
Yo! I'm soaked to the bone.
Pain is an illusion.
Forecast says we got this.
Pain in the mind.
<laughs> Trening w tego agentów. Muszę na chwilę posadzić i załatwić sprawę z tym tu kolesiem, ponieważ on... O kurde, przez przypadek, no, będzie mi sprawiał kłopoty na pewno. A jak jest teraz kamera ustawiona?
C P, this is Zulu seven. The girl's disappeared. Looks like she's escaped. Over.
A.
C P, understood. Commence the search ASAP. Do not let her get away. Out.
No i tu się zaczynają właśnie schody.
They've discovered Paz is missing. They'll be looking for her. Hurry, you've got to get out of there.
No. Tylko jest jeszcze taki maluteńki, maluteńki, maluteńki szkopulik, że stoi tutaj wóz pancerny.
Is an illusion. Things in the mind.
Go ahead and call the chopper. Keep an eye out for nearby enemies. They could try to shoot down the chopper.
O, widzicie? Wóz pancerny. Gotowy do działania.
Stay away.
Dwóch kolesi z lampami. Więc ucieczka jest, delikatnie rzecz mówiąc, o wiele trudniejsza niż można byłoby się wydawać. Można oczywiście zrobić to na kilka różnych sposobów. Na przykład można zestrzelić obie lampy, żeby przeciwnicy nas nie mogli wykryć. A, no i proszę. Będzie niewesoło.
Don't move!
C P, this is Zulu four. We've located and secured the girl. How shall we proceed? Over.
<laughs>
Understood. Stand fast and await further orders. Out. They've spotted Paz. Get back to her now.
Niestety problemem są te oczywiście lampy. Nie? Więc trzeba znaleźć sposób na nie.
The drainage channel. You might be able to crawl in there.
Spróbuję załatwić sprawę trochę w skomplikowany sposób, ale jeżeli mi się uda, to rety, ale będę szczęśliwy.
What, what the? Hey, nap time's over.
Cholera. Może się uda, jeżeli obaj zasną, to może się wyślizgnę, a jeżeli nie, to będę musiał wymyślić jakiś bardziej brutalniejszy sposób. O, zasnęli obaj. Cholera, gdzie? No cóż. Mam nadzieję, że się bawicie dobrze, ja się nie bawię za dobrze, więc na razie. Sposoby ucieki, ucieczki są tutaj przeróżne, można helikopterem, można ten. Ale ja na szybko. Da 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 da.
Roger that chopper request. It's headed your way now.
Czołg to nie jest zbyt... Ajaj. Cholera jasna! Uff. Mogłem wcześniej wezwać helikopter.
Go ahead and call the chopper. Keep an eye out for nearby enemies. They could try to shoot down the chopper.
No, cy, łatwo powiedzieć. Aha. Fuh, no, <laughs> jeden strzał i od razu martwa, dobrze jest. No nie.